Cześć Wam wszystkim, z tej strony Bogdan. W tym filmie zrobimy sobie test L T E. Puścimy sobie filmik w cztery K na YouTubie. Zobaczymy, jak to pójdzie w najwyższej rozdzielczości na ekranie Quad H D i przetestujemy sobie tutaj L T E teraz. Mam tutaj na T-Mobile'u usługę L T E, internet, tak więc zobaczymy, jak to sobie poradzi, jak smartfon sobie z L T E poradzi z filmem cztery K w najwyższej rozdzielczości. Ok, pierwszą rzeczą oczywiście trzeba wsadzić kartę. Musi być urządzenie wyłączone. Musimy sobie za pomocą igiełki wyciągnąć slot, wysunąć, uzupełnić o kartę SIM. Tutaj akurat w wersji Nano SIM. Ok, gotowe. Ciach do szufladki i wsuwamy. Ok, gotowe. Uruchamiamy sobie urządzenie. Ok, chwilę, niech się uruchomi. I sprawdzimy sobie, jak sobie telefon radzi właśnie z najwyższą rozdzielczością, czy pociągnie, czy L T E da radę, e, właśnie tutaj w smartfonie. E, sporo osób to ciekawi, dlatego też sprawdźmy sobie to. Ok, połączono z siecią Wi-Fi, ale Wi-Fi wyłączymy na czas testu. Zostawimy tylko i wyłącznie L T E. O, w ten sposób może zrobimy. L T E już jest, jak widzicie. Tak więc możemy zacząć test. Pierwszą rzeczą oczywiście uruchomimy sobie najpierw, e, nasz, naszego YouTube'ka jako aplikację i zobaczymy, czy jesteśmy w aplikacji w stanie, e, wygenerować cztery K jakiś film. cztery K sześćdziesiąt klatek. No i dowolny jakiś film, który jest w cztery K. Zobaczymy, czy jesteśmy w stanie uruchomić. Obraz żyleta. Jakość. Wyższej jakości niż jakość wyświetlacza nie jesteśmy w stanie uruchomić, czyli Quad H D możemy sobie uruchomić, proszę bardzo. Sprawdźmy jeszcze raz jakość. Tak, jest Quad H D. Zobaczcie, jak to działa. Zobaczcie sobie kąty wyświetlacza, kąty widzenia. Jest bajka. Moim zdaniem jeden z najlepszych albo najlepszy wyświetlacz na rynku, jeżeli chodzi o smartfony.
Zobaczcie szczegółowość. Nagrywamy teraz to ten film z Sony Xperia Z pięć w cztery K. Tak więc powinniście mieć maksymalną rozdzielczość. Jak sami widzicie, jest perfekcyjnie. Obraz jest czarniutki. Wszystkie czernie są idealne. Bardzo jasny, bardzo żywy obraz. Podglądając tu na ekranie Sony Xperia Z pięć obraz jest mniej żywy niż jeżeli ja go widzę tutaj na żywo. Ale sami widzicie, jak jest. Jest cudo. I na tym myślę, że zakończę ten teścik. Jest perfekto. Nie ma się do czego doczepić. Jeszcze sprawdźmy sobie jedną rzecz. Jeżeli chodzi o T-Mobile'a, wyrabia. Jeżeli, L T E. Jeżeli chodzi o smartfona, też wszystko wyrabia. Teraz jeszcze zróbmy sobie taką opcję testową. Czyli wejdźmy sobie do Chrome'a. Przeglądarka Chrome, gdzie ona się podziała? Tu. I uruchomimy sobie przez Chroma. YouTube. Teraz jeszcze pełna wersja. Wyszukiwarka. cztery K. sześćdziesiąt klatek, proszę bardzo. Ten sam film, Ultra H D, cztery K, sześćdziesiąt klatek, proszę. Zobaczmy, czy jesteśmy w stanie ustawić cztery K rozdzielczość. Niech się tylko załaduje.
O, i teraz sobie ustawimy tutaj cztery K i na pełny ekran. Tak, zezwalaj. O, już się ruszyło. Dobra, załadowało, coś tam zbuforowało. Tak więc teraz jest obraz w cztery K, tak jak widzicie.